Alinko, powiedz, czym jest dla Was przestrzeń w animacji społecznej? Bardzo mnie interesuje w kontekście działań z młodymi.
Przestrzeń to przede wszystkim nie tylko budynek, a my akurat dysponujemy, użyczamy piękny budynek w Lęborku, który się nazywa Klub Osiedlowy Baza i jest takie miejsce, gdzie się spotykają i dzieci, i młodzież, i rodziny, i seniorzy. I to, co jest ważne, jest to też miejsce, przestrzeń działania naszych wolontariuszy zagranicznych, wolontariuszy lokalnych. Jak ja myślę o przestrzeni, to tak naprawdę animacyjnej, to bardziej niż o miejscu, to myślę o ludziach, tak? Bo anima dusza, czyli tak naprawdę duszą tych miejsc są animatorzy. I to oni tak naprawdę nadają rytm tego, co się dzieje. Sprawiają, że staje się to miejsce życzliwe dla innych, że inni chcą przychodzić, po prostu spotykać się. Więc to jest najważniejsze. Ludzie, którzy tam pracują.
I tak naprawdę jakaś wymiana międzypokoleniowa, tak? Czyli nie tylko młodzi z młodymi, ale właśnie, żeby działali wszyscy wspólnie.
Tak, co czasami wydaje się trudne, szczególnie jeszcze w kontekście wolontariuszy zagranicznych, bo jest jeszcze bariera językowa, ale niesamowite przykłady mamy, jak ta bariera może być pokonywana. Też właśnie ze starszym pokoleniem, które się świetnie aklimatyzuje i często okazuje się, że jednak życzliwość, uśmiech i chęć bycia z innymi jest dużo ważniejsza niż umiejętności językowe.
Dziękuję bardzo.